Po połączeniu Orlenu z Lotosem polski rynek zachowa pełną konkurencyjność. Operatorzy stacje paliw poprzez nową, coraz większą i lepszą ofertę dla klientów walczą o rynek.
Będzie wszystko, czyli będzie dodatkowo jeszcze to, co jest dzisiaj, dojdzie ładowarka, na niektórych już są i dojdzie oczywiście możliwość ładowania wodorem. Moim zdaniem to jest nieuniknione, tak jak tu argumentowałem, że wodór ma przyszłość na stacjach i tak sobie tą stację wyobrażam.
Edukacja musi być dostosowana do dynamicznie zmieniającego się rynku pracy.
Idea handlu 4.0 odzwierciedlona jest w naszym asortymencie oraz w sposobie obsługi klienta. Z jednej strony jest to szybkość, a z drugiej strony wsparcie rozwiązaniami nowoczesnymi, jak na przykład możliwość płatności przy dystrybutorze za paliwo, a niedługo także za wszelkie inne towary, które mamy w sklepie.